<laughs> No i tyle. Pierwszy dzień w Polsce. Ja pierdzielę. W ogóle pewnie będzie moja wina, chociaż ja nie czuję się w ogóle winny, dlatego że no jest uderzenie z przodu, nie? Jak zawsze jak jest z przodu, no to wiadomo, jak to wygląda z winą, ale ja nie czuję się winny, bo pan mi zajechał drogę, po prostu mi się wbił strasznie tak, bez kierunkowskazu i jakby nie popatrzył w lusterko. Mam w sumie nagranie z kamerki, no i zobaczymy, zaraz przyjedzie policja. Lipa. No tak patrzę na to, to maska jest cała, więc poszedł zderzak i osłona lampki, ona pękła. Tutaj. Ale lampa jest cała, działa normalnie, więc kurde, no nie zdążę na skoki. Tego się najbardziej martwię, tego mi najbardziej szkoda. Jezu, tutaj te wszystkie systemy to jest masakra. Ale chyba ten. No nie zdążę na skoki, ale może na jakiś jeden chociaż zdążę. O, zobaczcie, teraz już jak nowe, o. Normalnie gość mi zajechał drogę, nawet te uderzenia u niego w aucie też jest tak bardzo, wiecie, z tyłu z lewej, u mnie jest, no, zderzak z prawej, co sugeruje, że nie wjechałem mu w tyłek, tylko w jego, no, tył boku, bo on tak naprawdę jeszcze był w połowie swojego pasa, nie? Nawet bardziej na swoim pasie. Nie popatrzył w ogóle w lusterko. Boję się, że będzie moja wina, chociaż nie czuję się w ogóle winny temu zderzeniu, temu wypadkowi. No mam nagranie, pewnie będzie do filmu, do kontentu. Oby się nagrało, kurczę. No i tyle. No szkoda. Co tu więcej gadać? Szkoda też tego pana za mną, nie będę pokazywał, ale no bo to taki starszy pan i się mocno zestresował tym wypadkiem. No ciekaw jestem, w ogóle, kurczę, no nie wiem, zobaczymy.
Kamerkę oddaję, wszystko się udało otworzyć.
Udało się? Tak. Dobra, to mamy podejść tam? Dobra. Kamerka oddana. Wszystko się udało otworzyć. No to teraz pytanie. Czy na moją korzyść, czy nie? <laughs> Czuję się jak, wiecie, po kartkówce w szkole. Pani sprawdza jeszcze tego samego dnia, na tej samej lekcji, jak wam poszło. I tak nie wiesz. Wydaje ci się, że dobrze, ale zależy od pani. <laughs>
Panie kierowco, sprawa jest zakończona. Kierowcę ukaraliśmy mandatem karnym. Poczekasz chwilę, damy dane do ubezpieczenia, okej?
Dobrze.
Jak już dziadek jedzie, bo...
No właśnie. Dzięki.